Smuci to pytanie, które arcykapłani i starsi ludu zadają Jezusowi w dzisiejszej Ewangelii. Jakim prawem to czynisz i kto ci dał tę władzę? No i Jezus odpowiada pytaniem na pytanie. Jeśli odpowiecie, ja wam powiem. Skąd pochodzi chrzest Janowy, z nieba czy od ludzi? Skąd taka reakcja Jezusa? Wydaje się, że On chyba wie, że nie warto prowadzić i ciągnąć dalej tej rozmowy, bo nie chcą nauczyć się rozpoznawać, co pochodzi z nieba, a co pochodzi od ludzi. Zaczynają kombinować, jakiej tu odpowiedzi udzielić Jezusowi, żeby wygrać to zwarcie. Smutne jest więc takie podejście arcykapłanów i starszych ludu, ale zastanówmy się, mając dzisiaj tę chwilkę, czy my tam czasami siebie nie widzimy, że zamiast naprawdę wytężyć swoje zmysły, otworzyć swoje serce, to zaczynamy kombinować w wierze. Dokąd jeszcze mogę, a czego już nie mogę. Wchodzimy w taki trochę legalizm, próbując odnaleźć się w zawirowaniach religijnego prawa, zamiast właśnie zadać sobie pytanie, co jest z nieba, co jest od ludzi, i trzymać się tego, co jest z nieba, tego, co jest nieprzemijalne, tego, co naprawdę będzie dla nas wzmocnieniem na drodze do zbawienia. Chodzi o to, żebyśmy nie chcieli mieć władzy nad Bogiem, bo w pewnym sensie jest taka pokusa mieć władzę nad Bogiem, to znaczy jestem wierny literze prawa, więc Bóg się mnie nie może doczepić, mam nad nim pewną przewagę, zawsze mam wytłumaczenie, ale przecież jestem wierny przykazaniom. A chodzi w życiu chrześcijanina, osoby wierzącej właśnie o to, żeby to Bóg miał władzę nade mną, ale nie władzę rozumianą jako ucisk, uciemiężenie, ale władzę miłości. Ja się po prostu Mu poddaję z miłością, bo Mu ufam, bo Mu wierzę, bo wiem, że chce dla mnie dobrze, że chce dla mnie zbawienia. To jest bardzo trudne, bo my raczej żyjemy w takich czasach, gdzie ta wolność osobista jest wartością absolutną. Nikt tu nie mówi, że nie mamy być wolni. My w wolności wybieramy Boga, wybieramy właśnie poddanie się Jego woli, bo uznajemy w tej woli mądrość, która stworzyła ten świat, która każdemu z nas dała życie i która chce to życie przedłużyć w nieskończoność.
Gdyby arcykapłani i starsi ludu byli blisko Boga całym swoim sercem i całym swoim umysłem, to sami odpowiedzieliby sobie na to pytanie, jakim prawem Jezus to czyni, kto mu dał tę władzę, bo rozpoznaliby w nim Mesjasza zapowiadanego choćby przez proroka Balaama w Księdze Liczb, co słyszymy w pierwszym czytaniu, który mówi: wschodzi gwiazda z Jakuba, a z Izraela podnosi się berło. I potem dodaje, czego nie ma już w tym czytaniu dzisiaj: ono to zmiażdży skronie Moabu, a także czaszki wszystkich synów Seta. Stanie się Edom podbitą krainą, a Izrael urośnie w potęgę. Jezus jest Bogiem mocnym, który przychodzi w tak kruchym ludzkim ciele, że można w tę moc nie uwierzyć, ale ona objawi się na krzyżu i w zmartwychwstaniu. Tam już nie ma żadnych wątpliwości, że Bóg jest Bogiem zwycięskim, że Chrystus przyszedł po to, żeby śmierć raz na zawsze wyplenić z horyzontu końca ludzkiego życia.